W tym filmie pokażę Ci, jak udało mi się zarobić ponad 19 tysięcy dolarów w kilka miesięcy zdalnie na Fiverrze. I co najważniejsze, jak Ty również możesz zacząć zarabiać nawet 100 dolarów dziennie bez żadnych specjalistycznych umiejętności. Krok po kroku przeprowadzę Cię przez sprawdzone metody, konkretne przykłady usług i praktyczne narzędzia, które pomogą Ci zacząć już dziś. Jeśli chcesz odkryć realne sposoby na budowanie stabilnego dochodu online, zostań ze mną do końca.
Przed filmem chciałbym Cię zaprosić do strony, dzięki której będziesz mógł odebrać nawet do kilku tysięcy złotych poprzez bonusy z promocji bankowych. Nie musisz niczego polecać, nie musisz inwestować, nie musisz posiadać własnej strony internetowej. Aby dowiedzieć się więcej, zapraszam Cię do linku w opisie i w przypiętym komentarzu.
Zacznijmy od przyjrzenia się, dlaczego Fiverr to prawdziwa żyła złota dla freelancerów. Według SimilarWeb Fiverr otrzymuje ponad 60 milionów odwiedzin każdego miesiąca. To ogromna pula potencjalnych klientów szukających usług. Zamierzam ujawnić trzy oferty na Fiverrze z minimalną lub zerową konkurencją, które możesz zacząć oferować już dziś, nawet bez żadnych specjalistycznych umiejętności. To, co czyni Fiverr szczególnie potężnym, to jego globalny zasięg i zróżnicowana baza klientów. Znajdziesz tam klientów z każdego zakątka świata, od właścicieli małych firm po duże korporacje. Wszyscy szukają usług freelancerów. Ta różnorodność oznacza, że możesz pracować z klientami w różnych strefach czasowych, zasadniczo prowadząc 24-godzinny biznes ze swojego domu. Sukces platformy opiera się na jej unikalnym modelu rynkowym. W przeciwieństwie do tradycyjnych witryn dla freelancerów, w których licytujesz projekty, Fiverr pozwala Ci tworzyć konkretne oferty. Gotowe usługi z jasno określonym zakresem i ceną. Taka struktura ułatwia kupującym podejmowanie szybkich decyzji, a sprzedającym efektywne zarządzanie swoim obciążeniem pracą. Kolejną zaletą Fiverra jest jego system ochrony płatności. Gdy klient zamawia Twoją ofertę, płaci z góry, a Fiverr trzyma pieniądze w depozycie. Oznacza to, że masz gwarancję zapłaty za swoją pracę, o ile dostarczysz to, co obiecałeś. Platforma zajmuje się całym przetwarzaniem płatności, przewalutowaniem i dokumentacją podatkową, co czyni ją niezwykle wygodną dla freelancerów na całym świecie. Aby zacząć, wejdź na fiverr.com i kliknij przycisk dołącz.